Dobra, zaszło słońce niestety. A chcieliśmy mieć wieczór taki spokojny, fajny, słoneczku. No trudno, ale jest ciepło, więc chociaż. Słuchajcie, kupiliśmy jej saszetkę do jedzenia dla kotka. Zobacz, nawet nie wie, jak takie coś się je. Ale zobacz, jak wcina. Po prostu poleciała jak szalona na to.
A nasze dostaną
Tak, nasze dostaną jakieś takie dobrą saszetkę i po prostu zostawią, a to po prostu biedny kotek. Zobaczcie, jak wcina.
No idź, idź.
No zobaczcie, jak wcina po prostu. No, dawno nie widziałem tak wcinającego kota. No, nasze to tak od niechcenia, no coś tam może chwycą, a to po prostu jakby naprawdę nie jadła. Godzina 17:30, nie ma słońca już, koło 17-18 stopni, 4 maj jakoś tak, więc generalnie no można w krótkim rękawku, krótkich spodenkach, jest już troszkę chłodno. No nie jest to taka genialna pogoda jak na początku, natomiast no spokojnie, jest fajnie i nie ma wiatru, co najważniejsze. Gdyby był wiatr, mogło być trochę zimno. Tak więc <clears throat> w maju trzeba się liczyć i z upałem, i z taką chłodną, wiosenną pogodą w Chorwacji. Nagrywamy z Julką camping. Zobaczcie, jest pusty. Podoba ci się w ogóle tu, Julka?
Tak, jest bardzo spoko. Taki dużo roślin.
Roślin dużo, nie? I ptaków słychać, nie?
Mhm. Dokładnie, jeszcze ładnie pachnie.
Ale słyszycie tutaj samochody słychać. To jest akurat minus tego kempingu.
Wszędzie słychać.
Ale tutaj jednak chyba naprawdę ma. Albo oni ci Chorwaci, nie? Tak gazują po prostu, jakieś na motorach jeżdżą po prostu.
Mhm. Tak. Jak ten jeden, pamiętasz jak jechał?
No, masakra. Zobaczcie jeszcze tutaj te działeczki. No po prostu stanąć w takiej roślinności, no jest rewelacja. A zobaczcie, tu już jest... Zobaczcie, tu już jest... <laughs> Zobaczcie, tu jest... Słuchajcie, to nie mogę wypowiedzieć się. Słuchajcie, tu jest jeszcze jeden węzeł sanitarny. I tylko, że on jest zamknięty teraz. Po prostu jest za mało ludzi i oni nie chcą tego otwierać na razie. Szkoda im sprzątać 3 węzły. I dobra.
Mhm.
Zobaczcie, tu jest boisko do siatki. Właściwie taki mamy pomysł, żeby sobie pograć w badmintona chwilę, ale już się ściemnia, także nie wiem, czy zdążymy. Tam jest plac zabaw w sumie. Ale ten kemping no naprawdę ma piękną roślinność. Strasznie nam się podoba, jeśli chodzi o to, w jaki sposób jest obsadzony. I tutaj mamy jeszcze jeden blok sanitarny, który też jest zamknięty, ale zobaczcie, też jest obsadzony cudną roślinnością. A tutaj macie stanowiska do serwisowania kamperów. Tu sobie możecie szarą wodę.
Zgadywałaś.
Serio?
No, nie wiem, też w pierwszym odcinku.
Zobaczcie, jeszcze oprócz domków mobilnych, tutaj macie jakieś takie małe domki, nie wiem, czy one są do wynajęcia, ale no myślę, że można je wynająć. No trzeba, zobaczcie, 10A domek się nazywa, więc podejrzewam, zobaczcie, 10A, więc podejrzewam, że takie maleństwo można wynająć. Aczkolwiek ja wolę zdecydowanie te domki mobilne. Zobaczcie.
Te tarasy są śliczne na tych domkach. Tylko że nie można podjechać autem pod sam domek. To jest trochę minus. Ale coś za coś. Zieleń. Zobaczcie, to jest jak w ogrodzie.
Ale nie wynajmuję ich teraz, bo chyba są takie brudne, że
No. Zobacz, katalpa chyba to taka ładna jest. Zobacz, kwitnie. No, nie wynajmujemy ich. No, znaczy widać.
nie wynajmujemy.
Znaczy oni tutaj nie może nie mają klientów, tak? Może gdyby ktoś chciał tutaj wynająć.
Na pewno nie mają. Jest COVID.
No, podróże są ograniczone, aczkolwiek, no, słuchaj, ja tu się z nikim nie spotykam, tak? Taka jest prawda.
No tak, ale wiesz, domek to co innego niż kamperek twój, gdzie sobie tylko na posesji wkładasz go.
No tak, ale w takim domku COVID mnie przecież nie zarazi. Zarazi się od człowieka, nie?
No tak, ale może uznali, że tutaj by już musieli, wiesz, jakieś takie większe strefy sanitarne.
Wydaje mi się, że po prostu jest mały ruch turystyczny w ogóle przez tego COVID-a, tak? Bo te testy trzeba robić.
Mhm.
No ludzie boją się, co się stanie, jak dostaną tego COVID-a, będąc za granicą. I wiesz, no jakoś ciężko przechodząc, znaczy, że przejdą po prostu go ciężko. Może o to chodzi. Ale zobacz, to jest jakaś knajpa, ona jest czynna. No i mamy, zobaczcie, knajpkę czynną przy plaży. <clears throat> Słuchajcie, wejdę jeszcze w te domki. One wydają się takie bardziej nowoczesne. Te tarasy mają. Naprawdę sztos są te tarasy, nie, Julka?
Mhm.
Więc jak chcecie takie ekskluzywne domki, bardziej, choć moim zdaniem nie ma za dużej różnicy poza tym zewnętrznym wyglądem, no to te zdecydowanie są sztosik. Co to jest? Manic Trade? Słuchajcie, ja w soczewkach jestem, nie widzę. Mont Trade.
Montrade.
Jestem w soczewkach, nie widzę do końca. Czy to jest marka tych domków? Czy to jakiś operator? Nie, wątpię, że tu jest jakiś operator. Myślę, że ten kemping wynajmuje sam domki. Ale, bo słuchajcie, no to ja nie mogę, no te ogrody tutaj rozwalają mnie. Zobaczcie, nie wiem, czy to jest Judaszowiec, czy co to jest. Wygląda jak Judaszowiec taki.
Zdechły pies.
Ale ładny. Nie, to pluszaczek, słuchaj tutaj.
Wiem.
O, zobacz, i tutaj jest jakiś...
To miał być żart.
Aha, bo to jest czyjś domek. Zobacz, pozor. Ja tu pilnuję, tak pewnie. To jest czyjś domek.
Bardzo lubi psy zdecydowanie.
A to co to jest takie? Fioletowe. Nie wiem, jak ktoś wie, to napiszcie, błagam, słuchajcie, bo ja po prostu uwielbiam takie jak rośliny.
Tato co chwilę to mówi.
Ej, wcale nie.
Mhm.
Zobacz, kicia mała. Jest dużo dzikich kotów. Oj, to jaki malutki. To jest klonik palmowy.
No tak ten kemping wygląda. I powiem wam szczerze, no mi się strasznie podoba. Sami ocencie, czy wam się podoba. Jak wam się podoba, to wbijajcie tutaj. Ja polecam, naprawdę, mogę z czystym sercem polecić ten kemping. Słuchajcie, to jest ten kemping, a już wiem, czemu ta woda nie była słona taka. Tutaj rzeka dopływa. I może dlatego ta woda nie była taka słona na kempingu, więc jak nie lubicie słonej wody w morzu, no to w tym kempingu w morzu można się kąpać i ta woda nie jest taka słona na pewno. No i tu mamy jeszcze tego, no kurczę, co to jest? Naprawdę, co to jest? Nie mam pojęcia. Tutaj mamy domki, a tutaj przy plaży mamy takie tarasy. I tak naprawdę nie mam bladego pojęcia, co jest na tym tarasie i po co jest ten taras. Nie wiem, macie jakiś pomysł, napiszcie. Czy tutaj ludzie, nie wiem, sobie na leżaczkach na tarasie, ale nie ma zejścia do wody, więc bez sensu. Tutaj mamy tą plażę. Zobaczcie, a tu mamy piękny tamaryszek kwitnący. Te tamaryszki potrafią być bardzo ładne, jak się potrafi je okiełznać. Ja nie potrafię. I dla wszystkich, którzy chcą z psem pojechać gdzieś na kemping, zobaczcie, plaża dla psów. Tu można sobie wejść, jest płotek. Tu można nawet się zapewne kąpać z psami. No na pewno można ze zwierzakiem przyjechać tutaj. Więc dla wszystkich, którzy szukają kempingu dla piesków przyjaznym psom, zapraszamy tutaj. No jak widać, ten kemping jest przyjazny psom. A tu koło kempingu, zobaczcie, wpływa właśnie ta rzeka, co wam pokazywałem. O, i tutaj jest właśnie ta plaża dla piesków akurat w tym miejscu. I to boisko tutaj do siatkówki jest. Także to tu jest, a jak komuś za mało placu zabaw, to tu zaraz po drugiej stronie jest plac zabaw jeszcze dla dzieci i jeszcze jakieś inne boiska. I też jakiś teren spacerowy. A zobaczcie, jak pięknie, jak słońce zachodzi, jak te góry pięknie potrafią być takie różowe.
Jednego słodziaka.
Zobaczcie, wstaliśmy, a tutaj na mojej kamizelce, zobaczcie, słodziak se kimnął.
Tusiek malutki śpi, brudny, zapchlony, tak.
Brudny, zapchany na mojej kamizelce, super.
A trzeba kupić jej dzisiaj jedzonko, tak, coś ma takie czerwone koło oczu.
Jeszcze on ma coś z oczkami ma.
Nasze koty tak nie mają. Maciek, umyj ręce.
Biedny kotek, bezdomny. Ale ludzie tu dokarmiają.
O, to tak jak ja.
Tak, no, my jesteśmy wszyscy bezdomni, nomadzi w przyczepie.
Trochę kupimy jedzonko, tak zjeniu nie mało, tak?
Robimy małą jajecznickę. Jajeczniczkę na śniadanko.
Przesuń się nie w to miejsce, co? Maciek, weź mi ze mną.
Dobra, no to mamy jajeczniczkę gotową. Nie ma słońca, słuchajcie, trochę. No, cześć Maciek. Nie ma słońca, trochę. No nie jest chłodno jakoś specjalnie, no ale lepiej mieć długi rękaw. Jest po prostu przyjemniej. Ja muszę toaletę opróżnić niestety. Jest tą kasetą. A powiem wam jeszcze, że toaleta kończy się dokładnie tak jak gaz w nocy. Zawsze w nocy. Powiem wam, że jest znaczenie, czy to jest z tej strony, czy z tej. Jak będzie z tej, to nie włożycie. Jak będzie z tej, to powinno wejść bez problemów. O, widzicie? Nie chciało mi to wejść właśnie dlatego. Jeszcze szara woda. No dobra, szara już tu sobie ścieka powoli. Wiecie co, coś mi tu uszelka nie trzyma i kapie, dlatego dolewam tej wody i wyłączam to raz na jakiś czas. Ale tyle, że łatwo jest dolać. Po prostu kręcasz kran, zakręcasz i tyle. No dobra, szara woda już jest. Jeszcze tabletka do toalety. Dobra, jeszcze trzeba dolać wody tutaj do spłuczki. Najpierw płyn, teraz woda. O, potrzebuję drugiej ręki. Zobaczcie, tak jest w kabinie prysznicowej. Jest półka, są wieszaki. To męska część. Z lewej, a tam z tyłu są kabiny, toalety. O, takie coś. I normalnie toaleta. Jest czyściutko, fajnie, przyjemnie. W sumie jeszcze się nie zdarzyło, że nam nie starczyło tych 7 minut wody. Generalnie tu zegarek, wciskamy numer i możemy skorzystać z prysznica. No i tutaj jest miejsce do mycia naczyń. Okno otwarte, wietrzy się wszędzie. A mama udaje, że czyta. Wyszło chociaż słońce.
No. Dlatego właśnie mi tutaj za bardzo świeci i nie mogę czytać.
A ja sobie zrobiłem taką kawkę fajną.